Cześć! Witam serdecznie na kanale! W dzisiejszym odcinku czasowniki modalne. Druga krew. Pam! Pamiętacie, jak w odcinku 9 Rock Your English rozmawialiśmy sobie o superbohaterach czasownikach modalnych? No więc minęło kolejnych ponad 20 odcinków, żebyśmy mogli do tematu wrócić. I wbrew temu, co niektórzy sądzą, to było zamierzone.
Exactly as planned.
Podstawowe użycie czasowników modalnych, czyli to, o czym już była mowa, to rzecz banalnie prosta. Przypominam, że czasowniki modalne nie przyjmują żadnych końcówek, że czasowniki występujące po czasownikach modalnych też nie przyjmują żadnych końcówek, że nie potrzebują żadnych dodatkowych operatorów. No więc jednym słowem prościzna, prościzna i jeszcze raz prościzna, co jest szczególnie przydatne na przykład w mówieniu. No dobra, fakt, że nie możemy dodawać żadnych końcówek, może być wybawieniem, może być ogromnym plusem, ale może też być minusem. No bo jak stworzyć przeszłość albo przyszłość od czasownika modalnego? Tu zaczynają się problemy. Rzeczywiście czasowniki modalne nieco się utrudniają, jeżeli chcemy je bardziej zgłębić. Ale my sobie z tym poradzimy. Dziś na warsztat weźmiemy dwa czasowniki. Czasownik must i czasownik can. Na początek must, czyli musieć. I takie ładne przykładowe zdanie. I must drink some coffee.
No, thank you. I don't want coffee. It keeps me up.
Albo jeszcze lepsze, the show must go on.
The show must go on. The show must go on. Yeah.
No i wszystko super, tylko jak to przełożyć na przeszłość albo przyszłość? Język angielski ma na to sposób, bo rzeczywiście trzeba to nazwać sposobem. Jest pewien czasownik, który nie jest czasownikiem modalnym, a jednocześnie znaczy, powiedzmy, prawie to samo. Ja wiem, że prawie robi dużą różnicę, ale ten naprawdę znaczy prawie to samo. A jest to czasownik have to. Have to, czyli też musieć. Popatrzmy sobie na przykłady. I have to go to school. Muszę iść do szkoły. Albo you don't have to put on the red light. Nie musisz włączać tego czerwonego światła.
must a have to. Przyjmuje się, że must jest raczej przymusem wewnętrznym. I must drink some coffee, czyli ja muszę wypić jakąś kawę, ale nie dlatego, że mnie ktoś zmusza. Nie dlatego, że ktoś mi z zewnątrz każe. Tylko ja czuję taki wewnętrzny przymus. Muszę wypić kawę, bo zaraz kogoś zamorduję. Przesadziłem? To przypomnijcie sobie, jak się czujecie w poniedziałki rano w pracy albo w szkole. Nie przesadziłem. Have to natomiast jest przymusem zewnętrznym, a więc ktoś nas do tego zmusza, ktoś nam każe. W sensie my czujemy się przymuszeni. I have to go to school, ja muszę iść do szkoły. Nie dlatego, że ja czuję taki wewnętrzny przymus, tylko dlatego, że mi ktoś każe. To samo wielu z nas mogłoby powiedzieć o pracy. Ja muszę iść jutro do pracy, nie mogę się dzisiaj z tobą spotkać. Na przykład. You don't have to put on the red light. Oznacza, że Roxano, ty nie musisz, nikt ci nie każe włączać tego czerwonego światła. Zostaw to, olej to. Rzuć to wszystko w pierony. Przesadziłem? The show must go on, a więc przedstawienie musi iść dalej, ale nie dlatego, że ktoś temu przedstawieniu każe, żeby ono dalej trwało. Nie jest to nakaz, rozporządzenie ministra, ustawa. Przymus wewnętrzny, my czujemy, że to się musi wydarzyć. Przymus zewnętrzny, ktoś nam każe. Z zewnątrz. Dobra, teraz spróbujmy cofnąć te przykłady w przeszłość i zacznijmy sobie od have to. Zgodnie z zasadami czasu past simple cofamy have to w drugą formę i powstaje nam takie zdanie: I had to go to school. I had to go to work. Musiałem iść do szkoły tudzież pracy. No i to jest jasne. A co w przypadku must? Otóż w przypadku must, pomimo tego, że właściwie jest różnica pomiędzy must a have to, to w przeszłości gramatyka języka angielskiego już sobie na to wszystko macha. A to właściwie to samo. I przeszłość od I must drink some coffee będzie wyglądać tak. I had to drink some coffee. Musiałem wypić trochę kawy. A więc i must, i have to mają wspólną formę przeszłą. Had to. No i co? I jak się zapewne domyślacie, dokładnie ten sam trik będzie miał miejsce w przyszłości. I will have to go to school, I will have to go to work, I will have to drink some coffee. Czyli niby jakaś różnica pomiędzy must a have to jest, ale jak przyjdzie co do czego, to takiego wała i w sumie to nieistotne. A więc nie ma się co dziwić i nie powinni się dziwić ani uczniowie, ani jacyś znawcy gramatyki angielskiej, że must i have to jest ze sobą mylone również w teraźniejszości. Mylone, czyli używane na wymiennie. Przyjmuje się, że must jest nieco bardziej amerykańskie, a have to jest nieco bardziej brytyjskie, ale właściwie to jeden kij. To takiego wała. Równie dobrze możecie powiedzieć I have to drink some coffee i I must go to school, I must go to work. Podsumowując, jakie jest rozwiązanie w przypadku must, żeby stworzyć przeszłość i przyszłość? Używamy czasownika, który jest najbliższy znaczeniowo do must, czyli have to. I must drink some coffee, I had to drink some coffee, I will have to drink some coffee. Mamy to. Podobna rzecz ma miejsce w przypadku can. Podobna, ale jednak niedokładnie taka sama. Tu obok can też mamy czasownik, powiedzmy, że bliskoznaczny. To be able to, a więc być w stanie. Umieć coś, być w stanie coś zrobić.
Daleki strzał? No trochę daleki. Popatrzmy na przykłady. You can swim, czyli ty umiesz pływać, masz taką umiejętność. Raz się nauczyłeś i raczej ci to nie przechodzi. Mamy to. Kontra you are able to swim, czyli ty jesteś w stanie popłynąć. I to nie jest ogólna umiejętność, to jest co ty jesteś w stanie zrobić w tym dokładnie momencie. Teraz ja jestem w stanie płynąć. Tutaj umiem pływać ogólnie. A tutaj na przykład wyobraźmy sobie, że ktoś przepłynął 30 długości basenów, wychodzi z wody, musi chwilę odpocząć, po czym powiedzmy po 5 minutach i szybkiej kawce dochodzi do wniosku: OK, I am able to swim now. Jestem już teraz w stanie popłynąć. W jaki sposób w języku angielskim to jest do siebie podobne? No zaraz zobaczycie. Ale może jeszcze po jednym przykładzie. I can't find the love I want. Nie potrafię znaleźć miłości, której potrzebuję.
Looking in my own eyes, hey Lord, I can find the love I want. Someone better slap me before I start to rust.
Ogólnie nie potrafię, nie że tylko teraz, tylko w ogóle brak mi takiej umiejętności. I'm not able to find my keys. Ja nie jestem w stanie znaleźć kluczy. Teraz, w tym momencie nie jestem w stanie tego zrobić. Ogólnie to umiem znajdować klucze, ja wiem, na czym to polega. Ale teraz nie jestem w stanie tego zrobić. Jak będzie wyglądać przeszłość od tych przykładów? Zacznijmy od to be able to. No oczywiście weźmiemy to to be, czyli być, i rzucimy je w przeszłość, czyli zamieni nam się to w was, ewentualnie were. I zdanie będzie wyglądać o tak. You were able to swim. Ty byłeś w stanie płynąć. Ty już byłeś wtedy w stanie wskoczyć do basenu i płynąć. A przeszłość od can? No właśnie. W przypadku can sprawa się nieco komplikuje, ponieważ can wyjątkowo ma swoją przeszłość, ma swoją formę przeszłą pod postacią could. I could swim when I was 5. Ja umiałem, ja potrafiłem już pływać, kiedy miałem 5 lat. To po co porównujemy can z to be able to, skoro can ma swoją przeszłość? No bo jeszcze jest przyszłość. Znowu zaczniemy tutaj. No, musimy rzucić być w przeszłość, a więc użyć will i to zdanie zamienić na you will be able to swim. Ty będziesz w stanie płynąć. Jak w takim razie będzie wyglądać przyszłość od can? A o tak, you will be able to swim. A więc możemy przyjąć, że od obydwu tych zdań przyszłość to będzie you will be able to swim. Da, da. Jasne? Mój ulubiony przykład wspólnej przyszłości od can i be able to to will be able to fly.
Come on, baby, don't fear the reaper. Baby, take my hand. Don't fear the reaper. We'll be able to fly.
Czyli albo będziemy w stanie polecieć, albo będziemy mogli, będziemy umieli latać. Tłumaczcie sobie, jak tylko chcecie. Jeżeli chodzi o tekst piosenki, obydwa tłumaczenia pasują. Podsumowując, porozmawialiśmy sobie dzisiaj o dwóch czasownikach modalnych. Must i can. Przeszłość must to had to, a przyszłość to will have to. Przeszłość can to could, a przyszłość to will be able to.
Mamy to. Dwa czasowniki modalne. A reszta? Zapraszam za tydzień. Jak zwykle możecie tam coś polajkować, coś skomentować, szczególnie jeżeli macie jakieś pytania w związku z tym, albo chcecie mi trochę nawrzucać. Ale przede wszystkim do zobaczenia w następnym odcinku Rock Your English!